Chłopaki stale dorzucali nowe linie tanktopów, bluz i koszulek, a jedna z nich była początkiem ich przełomu. Linia z hasłem przewodnim jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz, którą wtedy wypuścili, okazała się ogromnym sukcesem. Pojawiało się zamówienie za zamówieniem, gdzie jeszcze do niedawna było ich maksymalnie kilka dziennie. I tutaj pojawił się prawdziwy problem. Jak możesz się domyśleć, nie wyrabiali z ogarnięciem tych wszystkich zamówień. Za mało miejsca w piwnicy, za mało ludzi, za mało czasu i za dużo kartonów, które walały się dosłownie wszędzie. I to właśnie doprowadziło do pierwszych większych transformacji w działaniach WK. Bo na przestrzeni kolejnych 2 lat pojawił się pierwszy mniejszy lokal w formie magazynu za 300 zł miesięcznie z regałami i biurkiem na środku. Już nie było piwnicy. Chłopacy zaczęli korzystać z usług firm kurierskich, wysyłali zamówienia hurtowo, zwiększali nakład koszulek u zewnętrznej drukarni i zatrudnili pierwsze osoby do pomocy w obsłudze zamówień, a także uruchomili pierwszy prosty sklep online do sprzedaży odzieży. A co za tym idzie, nie sprzedawali już poprzez bezpośrednią komunikację.